C-Eye jest produktem medycznym wykorzystującym technologię śledzenia wzroku. C-Eye jest przeznaczony dla dzieci i dorosłych z barierami komunikacyjnymi. Urządzenie służy do ćwiczenia wzroku, terapii rozwojowej oraz rozrywki. System C-Eye jest łatwy w obsłudze. Aby zacząć pracować z urządzeniem, wystarczy je włączyć i dostosować pozycję do potrzeb użytkownika. Aby osiągnąć jak najlepsze efekty, należy każdorazowo przeprowadzić proces kalibracji. System C-Eye zawiera moduły: ocena stanu pacjenta, neurorehabilitacja, komunikacja i rozrywka. iLearn to multimedialne narzędzie do nauki i zabawy. Aplikacja wspiera nauczycieli, rodziców, opiekunów i specjalistów pracujących z dziećmi w różnym wieku z różnymi potrzebami edukacyjnymi. Pozwala na oddziaływanie wielomodalne, stymulujące aktywność poznawczą. Struktura aplikacji nawiązuje do podstawy programowej kształcenia specjalnego. iLearn to ćwiczenia poznawcze, m.in. w obszarach percepcji i uwagi słuchowej, pamięci, myślenia, mowy i języka. Edukacja, funkcjonowanie osobiste i społeczne, aktywności odpowiadające przedmiotom szkolnym, m.in. matematyce, przyrodzie i plastyce. Program iFeel służy edukacji włączającej, dodatkowo umożliwia tworzenie własnych materiałów terapeutycznych i tablic do komunikacji ACC wykorzystujących pasek mowy. iFeel to rozwiązanie dla osób z problemami komunikacyjnymi, animacje terapeutyczne i edukacyjne, plansze do komunikacji i wirtualne klawiatury, gry i odtwarzacz multimedialny. C-Eye. Poznaj najlepszy sprzęt do terapii, komunikacji i zabawy za pomocą wzroku. Produkt dostępny na www.mojebambino.pl.